Siema YouTube, z tej strony Mateusz. Dzisiaj będzie o czymś troszeczkę z innej beczki. Mianowicie każdy z Was pewnie widział na siłowni kogoś, kto siedzi sobie na rowerku, czy tam drepcze po bieżni, ma kaptur na głowie, najlepiej jeszcze czapkę zimową, rękawiczki, trzy bluzy i zarzyna się, bo dzięki temu być może spali więcej kalorii. Niestety muszę zdementować te plotki, ale zakładanie na siebie trzech bluz powoduje to, że bardziej się pocimy, <laughs> ale nie spala więcej kalorii. Nawet spala mniej kalorii. Sytuacja jest bardzo prosta. Jeśli twój organizm wyczuwa, że jest zimno, jeśli twoja temperatura ciała się obniża przez to, że jest dookoła zimno, no to organizm musi jakoś tą temperaturę zwiększyć. I zwiększa tą temperaturę, wykonując tak zwaną adaptacyjną termogenezę. Tak samo jeśli się przejesz, jeśli pójdziesz na festiwal pizzy, zjesz dziesięć tysięcy kalorii, to również twój organizm będzie używał tej adaptacyjnej termogenezy, żeby no, strawić to, co zjadłeś. Czyli również będzie spalał trochę więcej kalorii, przyspieszy ci metabolizm. I również jest właśnie w przypadku zimna. Jeśli twój organizm wyczuje, że, że się ochładza, to na początku będzie oczywiście ochładzał dystalne części, czyli dłonie i stopy. Organizm będzie starał się ogrzać serce, inne ważne narządy wewnętrzne i będzie to robił za sprawą paru prostych rzeczy. Pierwsza rzecz to jest używanie tłuszczu tak zwanego brunatnego czy też brązowego do wytwarzania właśnie ciepła. Kolejną rzeczą będzie tak zwana gęsia skórka, czyli reakcja pilomotoryczna, która będzie powodowała, no, która polega na tym, że po prostu mięśnie przywłosowe się spinają i powoduje to po prostu większą izolację od zimna. I kolejną tą główną, najważniejszą rzeczą, która spala najwięcej kalorii, są po prostu dreszcze. Dreszcze to również są mimowolne skurcze mięśni. Jeśli mamy dreszcze, to ca-, cały czas się ruszamy, a oczywiście ruszanie się również spala więcej kalorii. Ale teraz pytanie, czy to naprawdę działa i jak to w ogóle działa? Odnoszę się do badania naukowego, które znajdziecie w opisie, które teraz widzicie właśnie na ekranie. Przeprowadzono badanie na dwóch grupach ludzi. Jedna grupa to był, byli ludzie, powiedzmy, no tacy przeciętni, bez nadwagi. Oni tam byli w wieku od osiemnastu do trzydziestu lat, plus minus. Mieli koło szesnastu procent tkanki tłuszczowej, czyli taki przeciętny poziom. Druga grupa była otyła, czy też miała trochę większą nadwagę. I również podobny wiek, tam body fat był w granicach dwudziestu pięciu, dwudziestu siedmiu, coś takiego. I na tych grupach zastosowano coś takiego, że na dwie godziny chyba wpuszczono ich do komory, która miała szesnaście stopni. E, oraz wpuszczono ich do komory, która miała zwykłą temperaturę pokojową, czyli dwadzieścia dwa stopnie. I różnica pomiędzy siedzeniem w temperaturze szesnastu stopni a dwudziestu dwóch stopni była naprawdę duża, mimo że to naprawdę nie jest wielka różnica. Okazało się, że obie grupy, zarówno grupa tych przeciętnych, jak i grupa osób z nadwagą, spędzając czas w tej komorze, gdzie było szesnaście stopni, spaliła średnio jednego megajoula na dwadzieścia cztery godziny więcej. jeden megajoule to jest tam dwieście czterdzieści kalorii, No czyli wychodzi na to, że jeśli będziesz przez dwadzieścia cztery godziny siedział w zimnym pokoju, to spalisz jakieś te dwieście czterdzieści do dwieście pięćdziesiąt kalorii więcej. Oczywiście, no może to jest dużo, może to jest mało, na pewno nie spędzisz całego dnia w temperaturze szesnastu stopni, chyba że no, mieszkasz w piwnicy i ktoś cię tam zamknął, ale z reguły tak nie będzie. Kolejna sprawa, starałem się dokopać do jakichś badań pokazujących spalanie kalorii przez ćwiczenie w zimnie albo przez ćwiczenie w zimnej wodzie. Jedyne, co znalazłem wiarygodnego, to badanie naukowe w dwóch grupach. Pomiędzy Kolejna sprawa, starałem się znaleźć coś ciekawego na temat spalania kalorii ćwicząc w ciepłym lub zimnym pomieszczeniu albo pływając w ciepłej lub zimnej wodzie. Oczywiście różnica jakaś jest, zawsze na korzyść zimnej wody. Nie są to różnice kolosalne, ale w ciągu takiej jednej jednostki treningowej można spalić powiedzmy około te sto kalorii więcej. No to na pewno nie jest różnica kolosalna, ale na pewno zakładanie na siebie trzech warstw bluz nic nie daje, tak? A tylko się bardziej pocisz, przez to jeszcze bardziej się odwadniasz. Napiłem się przed chwilą zimnej wody i właśnie chciałem powiedzieć parę słów na temat picia zimnej wody w zimę, no albo picia zimnej wody w lato, tak? Nie polecam nikomu picia zimnej wody, mimo że intuicyjnie wydaje się, że jak coś jest zimne, to będzie spalać więcej kalorii. Otóż do pewnego stopnia tak jest, tylko musicie pamiętać, że jedna kilokaloria to jest ilość energii e, potrzebna do ogrzania jednego kilograma wody przy jakichś tam ustalonych warunkach o jeden stopień Celsjusza. Czyli czysto teoretycznie, e, jeśli wypijesz litr wody e, o temperaturze siedmiu stopni, to żeby ją podgrzać do tych trzydziestu siedmiu, to musisz spalić trzydzieści kalorii, tak? No to raczej nie jest, nie jest jeden dziwny trik, nie zmieni to waszego życia. A z kolei picie zimnej wody będzie, wiadomo, powodowało to, że może was zacznie boleć gardło, czego nie polecam, nie? Bo będziecie mieli chrypę, jak ja w tej chwili. I na koniec chciałem powiedzieć jeszcze parę słów odnośnie biegania w taką pogodę jak teraz. Oczywiście biegając w zimnie będziesz spalał trochę więcej kalorii, być może spalisz te sto kalorii więcej, aczkolwiek po pierwsze narażasz się na kontuzje związane z słabym rozgrzaniem ciała, a po drugie no, narażasz się na po prostu choroby, dlatego raczej nie polecam. I po trzecie, w sumie to jest też zabawna rzecz, że biegając po dworzu możesz się bardzo łatwo odwodnić, jeśli jest zimno, ponieważ nie pijesz, nie czujesz pragnienia, bo jest zimno. A jak biegasz sobie na orbitreku czy na czymś innym tam, no to zawsze masz wodę pod ręką, możesz się napić i się nie odwodnisz. No z kolei jeśli weźmiesz wodę na bieganie w zimnie, no to ta woda również będzie lodowata i no wiadomo, no samonapędzający się krąg problemów. Dlatego podsumowując, kończąc ten film, e, jeśli chcesz robić cardio, to w taką pogodę na pewno będzie fajnie, jeśli zrobisz te cardio na siłowni. E, nie polecam ćwiczyć w trzech bluzach, żeby spalić więcej tłuszczu, bo to tak nie działa. No i polecam trening siłowy, jeśli chcesz spalać więcej kalorii, więcej mięśni, więcej kalorii, tak? I to by było na tyle. Jeśli się podobało, daj łapę w górę, sprawdź Facebooka Squats and Milk, tam jest na bieżąco cały czas mój trening, różne urywki z treningu. To by było na tyle. Pozdro.